Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Lillestroem zmierzy się z Molde.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu jeden pięć trzy dwa, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Piłka w grze. Eriksen. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Olsen. I to tyle z tej akcji.
Eriksen. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Piłka chodzi jak po sznurku, od zawodnika do zawodnika. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Stracona piłka. Eriksen. Świetnie teraz to zablokował. Rzut rożny to szansa na strzelenie bramki dającej prowadzenie. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
Na tej powtórce widać, jak dobrze wykonana była ta akcja. Nie ulega presji, znajduje miejsce mimo starań obrony i strzela piękną bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Doskok do rywala i po akcji. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Świetnie teraz to zablokował. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Olsen. Ale szatak teraz na piłkę. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Eriksen. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ależ teraz będzie okazja! I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Mamy remis. jeden do jednego. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Olsen. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Olsen. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Hansen. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. No, chyba trafi! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Czy strzelą i doprowadzą do remisu? Do końca już naprawdę niewiele. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Co wymyśli? Ma sporo opcji.
Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało się, że będzie musiała zadowolić się remisem. Gol w końcówce dał im jednak komplet punktów.
Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie z tej ziemi.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby ich hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
No to zaczęło się. Świetnie teraz to zablokował. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania. Ależ teraz będzie okazja. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwie. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. No, chyba trafi! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce.